No, a coś wymyślę takiego mega, wiesz. Żeby, żeby go zaskoczyć na maksa, malutkiego. A malutki pyk i na zawał padł człowieku.
Twenty-seven hearts beat.
Człowieku, ty oczadziałeś?
Człowieku.
Człowieku, ty oczadziałeś?
Oczadziałeś?
Człowieku, ty oczadziałeś?
Człowieku.
Człowieku, ty, ty, ty.
Ty oczadziałeś?
Oczadziałem ja, to proste jak dwa razy dwa. Śmieszy cię na głowie rdza, zębom już powiedz pa pa. Weekend i wolna chata, śmierdzi kibel, a. Ziomek z Anglii bokiem sra i mam wyjebane i mówię to stale, jak coś se piszy twoja niunia. Oszczane są spodnie, bo mi tak wygodnie, dwa lata i dalej to buja. Biorę twoją dupę na klatę, wiadomo jakiego mam chuja. Kiedy brachu brakuje pitosu, to proste, że dzwonię do wuja. Znowu jeżo zwierz oczadział.
No nie no.
Zadzwoń do ciotki, Tristan się łasi na kotki. On, że to fura, spierdoli mi, że to plotki. Mówi mi, że ktoś mi wcisnął kit, kit. Ja bym w niego wcisnął dick, dick. Powiedziałem po English, bo nie zrozumiałby.
A ja mam w dupie znowu. No nie no, je, jestem w pokoju, gdzie, gdzie one są.
Widzisz Digel od razu, kurwa. Oczy.
I garda. Taka nie, taka to byś w czopę dostał. Dobra, o. I cios, no. A malutki pyk.
Człowieku, ty oczadziałeś?
Człowieku.
Człowieku, ty oczadziałeś?
Oczadziałeś?
Człowieku, ty oczadziałeś?
Człowieku.
Człowieku, ty, ty, ty.
Człowieku ty!
Człowieku ja, wjeżdżam tu szlachcic jak sram, oczadziewam, później ziewam. Kiedy wjeżdżam na głośniki, no to proste, że się buja kurwa cała sala. Kiedy jest tu mokra szpara, no to jak El Primo z łokcia się w nią wpierdalam.
Tristan jest malutki, znów go boli brzuszek.
Malutki, Brzuch. Pierdolił cały stoperan, dupę podciera, szuka pieluszek.
Dlaczego to robisz, Tristan?
Dlaczego?
Ale z ciebie mała dziwka.
Dziwka. Jakby mnie tak kurwa pizgał brzuch, to ojebałbym sobie litra.
Hej człowieku, co tam?
Śmigłę opalam, wsiada na niego se dragan i zapierdalam. Trąbka jest grana, lecz rozjebana. Jebną ją bicia z kolana i jebnę go zaraz jak jej nie zespawa. Śmigłej to strzała, spadam.
Ty człowieku, ty człowieku, jesteś najśmieszniejszy.
Gdzie one są?